Witam Was serdecznie o poranku w mroźną, grudniową, śnieżną sobotę. Ja idę właśnie na zakupy spożywcze, a Was zapraszam na kolejnego vloga. To będzie vlog chyba weekendowy, a przynajmniej w weekend zaczęty, a jak to się dalej potoczy, to niedługo <laughs> zobaczymy. Zakupy zrobione, byłam w Aldim, w Lidlu i w Coopie i w każdym z tych sklepów kupiłam coś tam. I teraz wygląda, jakby tego po prostu było bardzo mało, a ciężkie to było jak diabli. No ale myślę, że to są winowajcy. Nie będę dzisiaj podawała cen, przeplatamy raz z cenami, raz bez cen. W każdym razie część z tych rzeczy kupiłam stricte na promocji, na przykład borówki, na przykład właśnie pomarańcze. Pomarańcze to powiem Wam, że w sezonie są w Szwajcarii po prostu za darmo, bo dobra, to będzie jedyna cena, którą podam. 2 kilo, frank 69. <laughs> I to są pyszne pomarańcze, ja już to widzę, że one są pyszne. I zaraz będę do naszego śniadania, lunchu nam wyciskała sok. Mam też jeszcze 3 pomarańcze tutaj. Mam 2 grejpfruty. Grejpfruty zrobię osobno, a pomarańcze zrobię z jakąś cytrynką, bo ja lubię tak na kwaśno. No i oczywiście jeszcze dodam trochę pomarańczy stąd. Widzicie, że jest dość dużo jabłek, w tym też takie mocno dojrzałe, o, nawet z taką bubą. Ta buba to nie jest jeszcze pleśń, więc tego typu bubę <laughs> należy po prostu wykroić, no to praktycznie pół jabłka. I resztę jabłka można zjeść. Gdyby to była pleśń, absolutnie nie wolno Wam <laughs> dojadać reszty. Jutro będę chyba robiła racuchy, żeby część tych mocno dojrzałych jabłek pozużywać, na przykład te tutaj 4, bo jakoś tak, no, przybyło tych jabłek w domu, a akurat miałam bardziej fazę na pomarańcze niż jabłka, a ja lubię niestety jabłka tak na surowo, jak one są jeszcze twarde i kwaśne, a te już nie są. Dobra. Dalej do zakupów przechodząc, poza 4 kilogramami pomarańczy mam też bagietę, którą niestety <clears throat> totalnie zepsułam, bo była jeszcze gorąca. No ale jakoś tam się zje. Mam mango, mam borówki, mam takie piękne winogrona ciemne, takie malutkie. Ja uwielbiam takie winogrona, no będą, myślę, mega słodkie i pyszne. Mam 2 takie pomidory, takie mięsiste, porządne. Znalazłam je w Coopie, ani w Lidlu, ani w Aldim nie było takich porządnych pomidorów. Jeszcze mam tutaj z poprzednich zakupów, matko, co tu się dzieje, jakieś okruchy. Z poprzednich zakupów mam koktajlowe, jedną paczkę, ale chciałam takie mięsiste, bo również w Coopie kupiłam sobie taką paczkę mini burat. Ja uwielbiam buratę. I tak pierwszy raz zauważyłam te miniaturowe, także wzięłam i mam zamiar zjeść właśnie takiego pomidorka z taką buratą. Pycha. Mam awokado, jedno bardziej dojrzałe, jedno mniej. Mam ten bulgur klasyczny, bo ostatnio jakoś mi się przypomniało, że go bardzo lubię. I mam paczkę sera żółtego w plastrach i paczkę schabu z przeceny. Ma jeszcze 5 dni <laughs> przydatności do spożycia, więc myślę, że spokojnie zdążymy go zjeść. No i dobra, tak wyglądają moje zakupy. Ja zabieram się za wyciskanie i od razu mówię mojej Witce po operacji ślinianek, <laughs> że musisz troszeczkę przewinąć, bo na pewno pokażę Wam efekt końcowy. Cytrusy mam gotowe, jak mówiłam, pomarańcze będą z cytryną i limonką, grejpfruty będą osobno, sprzęt <laughs> nastawiony i ja zabieram się za wyciskanie. No i mamy już wszystko powyciskane. Z pomarańczy i cytryn wyszło mi dużo soku. Z dwóch grejpfrutów w sumie też cały taki słoiczek, on ma chyba 250 albo 300 nawet mililitrów. Także dość wydajne <laughs> wirowanie czy sokowanie dzisiaj nam poszło. Wirowanie, wyciskanie. <laughs> No, dobra, zabieramy się za śniadanie, lunch. I witam Was w niedzielny poranek, chociaż ciemno <laughs> jest, jakby była co najmniej 17. Robię, jak widać, racuchy. Mam tu już przygotowane takie najbardziej <laughs> starzejące się jabłka, ze względu na to, że są takie już, widzicie, o, mocno naprawdę dojrzałe, ale jeszcze jak najbardziej jadalne. Poobieram je ze skórki. No nie wszystkie są bardzo dojrzałe, ale większość jest. Mam tutaj rozczyn, który sobie przez chwilę będzie tu siedział. Zaraz wymieszam wszystkie składniki na ciasto. Ja robię przepis z, już Wam mówię, kwestii smaku. Musiałam sprawdzić, czy to są moje wypieki, czy kwestia smaku, bo zawsze je mylę. I używam tych proporcji, które są w kwestii smaku, ale ja dodaję naprawdę sporo jabłek i dodaję jabłka już na etapie wyrastania tego ciasta tutaj. I to sobie po prostu razem z tymi jabłkami rośnie z godzinkę, półtorej i potem zabieram się za smażenie i tyle. Jak nastawię już wszystko, to pójdę na pewno trochę sprzątać, bo mam jeszcze trochę sprzątania przed sobą i akurat w międzyczasie mi to wszystko już dojrzeje do tego etapu, żeby móc smażyć i wcinać racuchy. Do racuchów dodaje się też troszkę soli i szukam jej, kurde, tutaj. No i nie ma, nie mogę znaleźć. Ja nie wiem, jak do tego doszło, ale sól jest w lodówce. Na śledziach sobie leży. O, do racuchów umyję też borówki, które wczoraj kupiłam. Wczoraj ich nie zjedliśmy, zeżarliśmy za to winogrona. Były absolutnie przepyszne. A borówki też będą fajnie pasowały. Mimo że jest już dość dużo owoców w środku, w sensie jabłek, to dlaczego nie? I racuchy będę podawała z cukrem pudrem, ale też z innymi dodatkami, na przykład, <laughs> już Was tu zapraszam. Gdzie jesteś, moja droga? O! Na przykład z tą doskonałą <laughs> nutellą na wypasie. Miód też całkiem dobrze pasuje, masło orzechowe by całkiem dobrze pasowało, jest tam z tyłu. O, syrop klonowy również by pasował, chociaż ja najbardziej lubię po prostu z cukrem pudrem akurat racuchy. I mam jeszcze otwarty dżem porzeczkowy mojej babci, który pasuje idealnie do wszystkich tego typu słodkich rzeczy, czyli naleśników, placuszków, racuchów i też będzie na pewno dzisiaj zaserwowany razem z innymi dodatkami.
Ciasto gotowe, wymieszane z jabłkami, przykrywam czystą ściereczką. Idę zajmować się innymi <laughs> rzeczami i przyjdę tutaj zobaczyć miłą niespodziankę wyrastającą z tej miski. Mam nadzieję już za jakiś czas. No, minęła godzinka, <laughs> łazienki posprzątane, lecimy ze smażeniem. A w międzyczasie już sobie zacznę sprzątać kuchnię, to znaczy, wiecie, no takie racuchy smażą się z minutę, dwie z każdej strony, ja raczej na mniejszym niż większym ogniu. Więc jak będę miała tutaj nawalone tych racuchów, to w każde te 2 minuty można umyć trochę tutaj szafek, blatów, różnych takich sprzętów i myślę, że pod koniec smażenia będę miała praktycznie calutką kuchnię umytą, poza kuchenką, którą umyję po prostu jak wystygnie po takim smażeniu, także tyle wygrać. Z tego przepisu wychodzi 30 sztuk, także <laughs> dużo. Jeżeli mogę Wam coś doradzić, to <clears throat> ja używam i tak trochę więcej mleka niż w przepisie, ale można użyć jeszcze sporo więcej, bo ta masa wychodzi bardzo, bardzo lepka i widzicie przez to te racuchy, no zobaczcie, jakie one są niesamowicie grubaśne po prostu. I jak się nie ma wprawy w smażeniu, to bardzo łatwo jest przypalić z wierzchu, nie dopiec w środku. Też zależy, jakie kto lubi. Ja nienawidzę mocno rumianych placków. Wolę takie bledsze, więc to wymaga wprawy, żeby mieć tutaj nad tym kontrolę. Łatwiej by było, gdyby było troszeczkę bardziej rozrzedzone ciasto. Po raz prawdopodobnie 50. pokazuję Wam przepis na obiad, który jest na moim kanale od bardzo dawna z nami. Jest to chili con carne, bardzo, bardzo prosty przepis. Tutaj podsmażam wołowinę, tutaj będę kroiła papryki, dodam je zaraz do podsmażającej się wołowiny. Chwilę tam poduszę, aż to się zrobi miękkie. Później dodam przepłukaną, odcedzoną fasolę z puszki, kukurydzę z puszki, <laughs> przecier pomidorowy, znaczy to jest akurat taki sos na bazie przecieru pomidorowego z puszki, przyprawy i to wszystko jeszcze pogotuję, żeby wszystko się dogotowało i przeszło smakiem. Przepraszam za te opary, ale no nie chcę mieć wyciągu włączonego, jak do Was mówię, bo nic nie będziecie słyszeli. A co podać do tego? No wszystko w zasadzie pasuje. Można jeść to samo, jako danie takie <laughs> wysokomięsne i niskowęglowodanowe. Można jeść z ryżem. I my będziemy jedli dzisiaj z ryżem, który mi się tu gotuje. Można jeść na przykład zawinięte w placki pszenne lub z quesadillą, no to już jest wasza inwencja. Ja dzisiaj podaję z ryżem. Jak widzicie, dodałam jeszcze trochę koncentratu pomidorowego, mieszam, chwilę to jeszcze sobie popyrga i jest gotowe. <laughs> Przepis znajdziecie w opisie pod tym filmem i też Wam podlinkuję tutaj gdzieś w trakcie mojego gadania o tym przepisie. Kolejne względnie trupie źródło światła, bo Ciemność. <laughs> Zima to ciemność. Tym razem kadr z sypialni, ja leżę na łóżku pod kołdrą, bo zamarzam i dłubię na laptopie. I z racji tego, że sfinalizowałam właśnie parę rzeczy, muszę Wam powiedzieć, że znowu kupiliśmy odwalony w kosmos plakat. Ja nie wiem, co jest z naszymi głowami i z naszym pomysłem estetycznym na wykańczanie tego mieszkania, to nie wiem. Zobaczycie ten plakat no za jakiś czas dopiero, bo jeżeli chodzi o zobaczenie go na ścianie, bo zamawiamy dopiero ramy i zamawiamy ramy od razu dwie, bo mamy już na oku kolejny, też dosyć dziwny plakat. <laughs> Także jak to wszystko przyjdzie, to będziemy na pewno je oprawiać i pokazywać Wam efekt końcowy. Kupiliśmy plakat z referendum szwajcarskiego z 1936 roku na temat obowiązku patentowego, a raczej na plakat zachęcający do głosowania na nie w kwestii obowiązku patentowego dla firm. Nie wiem, czy wiecie, ale Szwajcaria dość długo nie miała prawa patentowego, nie przestrzegała prawa patentowego. To te daty, kiedy wprowadzono co, bardzo się różnią w zależności od branży. Na przykład substancje chemiczne zaczęto, czy w przypadku substancji chemicznych zaczęto szanować prawa patentowe, czy przestrzegać ich i przyjmować je jako obowiązujące w 1978 roku. I mówi się, że spora część tego bogactwa szwajcarskiego jest właśnie zbudowana na tym, że nie było obowiązku przestrzegania prawa patentowego i można było kraść licencje na różne leki z zagranicy. Bogactwo Szwajcarii nie wywodzi się stricte, tak jak się lubi mówić, z czasów wojennych, ale <laughs> paskudztwo patentowe jest jedną z przyczyn właśnie bogactwa tego kraju. Także jest to bardzo symboliczny plakat, powiedziałabym, i jak go zobaczyliśmy, stwierdziliśmy, no on nam pasuje po prostu do naszej koncepcji wnętrza, pasuje też do tego plakatu Olmy, który już mamy w domu, a że pusto jest nad stołem, to stwierdziliśmy, że to będzie idealne miejsce na taki plakat, ale że przestrzeń nad stołem jest za duża na jeden taki plakat, to mamy też drugi na oku, na temat ochrony zwierząt, również w Szwajcarii, <laughs> z takimi dwiema sowami, no ale więcej zobaczycie, jak już wszystko przyjdzie. A ja tymczasem się z Wami już pożegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!